Dobry. Dziś coś innego. Będziemy przeprowadzać zabieg tuningowy tego oto przetwornika. Przypominam, że składam sobie kolumny open baffle. Szukałem jakiegoś głośnika ośmiocalowego na w zasadzie w roli przetwornika średniotonowego. Znalazłem dwie używki takich Daytonów, zapłaciłem za nie chyba osiemset albo dziewięćset złotych jakieś dwa lata temu. Znalazłem chłopa z O L X-a, który je sprzedawał. Pomyślałem, że się nadadzą do tej konstrukcji. Yy. Tak jak widzicie, wygląda on tak. Jest to głośnik szerokopasmowy i jest to taki stożek. Ten stożek w przetwornikach szerokopasmowych ma na celu poprawienia, poprawienie odtwarzania częstotliwości wysokotonowych. Z uwagi na to, że ja w tym zestawie będę miał dedykowany przetwornik wysokotonowy w postaci Visatona z waveguide'em, będę chciał się tego pozbyć. Z tego względu, że to, o ile to pomaga wysokim tonom, to szkodzi to reszcie pasma. Tak więc yy, postaram się dziś przeprowadzić precyzyjny, chirurgiczny, chirurgiczną operację takim skalpelkiem i postaramy się ten stożek maksymalnie ściąć, tak żeby nie uszkodzić membrany. No a to zniknąć, zostanie tylko szpic. Ten zabieg jest niczym nowym, oczywiście psujecie ten przetwornik, on już nie będzie oryginalnym przetwornikiem, tak więc pewnie nigdy go nie sprzedam, zostanie on ze mną do śmierci. Jedna z polskich firm wykona dokładnie ten sam zabieg, gdyż no, to jest znany fakt, że to po prostu szkodzi części pasma. Jeśli to ma grać jako przetwornik średniotonowy, to lepiej się tego pozbyć. Tak więc no, to są ostatnie chwile tego Daytona w oryginale. Niebawem przystąpimy do operacji. Dobra, jaki miałem ja na to pomysł, żeby to równo wyciąć? No skalpelem bałem się, że ręcznym dziobaniu to, to wymęczę na śmierć. Potrzebowałem czegoś, co zapewni mi równe cięcie i będzie niewymagające, tak więc wymyśliłem coś takiego. To jest wydrukowany, taka wydrukowana tulejka stożkowa, którą zakładamy na ten stożek. Ona nachodzi tam trzy milimetry. Jest w pionie, natomiast tutaj na końcu jest skalpel, który lekko wystaje. I ten skalpel oczywiście jest tu zgrzany tak jak w oryginale do plastiku. Po wciśnięciu będę głośnikiem kręcił w koło i on równo będzie mi obrzynał ten stożek. Może nie będzie on idealnie co do pół milimetra ścięty, ale jego większość, mam nadzieję, zostanie odcięta, co spowoduje, że osiągnę zamierzony efekt. No, zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. No już jest pieprzę głośnik i niestety trzeba będzie szukać nowego.
No, trochę stresu było, aż mi zimny pot poleciał. Tak wygląda po obcięciu, tak wygląda oryginał. Porównajcie sobie. Wyszło w zasadzie idealnie, jakieś minimalne tam szarpnięte krawędzie, co zostały jeszcze z niedocięcia, to poprawiłem ręcznie. Eee, powyciągałem te wszystkie drobnostki, co tam zostały, żeby nic nie wpadło do środka. Krawędź górną poprawiłem wilgotnym paluchem i wygląda jak oryginał. No, to teraz, żeby czasem nie rozpędzać się z tym entuzjazmem, nie spieprzyć drugiego, na spokojnie bierzemy się za drugi. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbyśmy tej naszej yy, zabawy nie potwierdzili sobie pomiarami. Mikrofon jest prosto, to przez szeroki kąt wydaje się, że jest zakrzywiony, on jest na osi. Yy, jest to pomiar bliskiego pola, czyli tak zwany near field. Yy, Umik jest na wysokości, licuje się z koszem. Tutaj była wstawiona linijka i w ten sposób to zmierzyłem. To moja karta dźwiękowa, to mój wzmacniacz. Mierzymy w tym przypadku umikiem, z uwagi na to, że nie potrzebujemy żadnych bramkowanych pomiarów. Umik się do tego w pełni nada. Potrzebowałem tylko jakiś napęd audio. I tak to wygląda dla przetwornika ze stożkiem, czyli oryginalnym. Widzimy tu sporego doła między pięć kilo a osiem kilo. Wygładzanie jest jedna szósta. Tak więc jest to spory dzban. Faktycznie, jak ktoś chce grać szerokim pasmem na tym przetworniku, to to musi być bardzo fajnie u góry. Tak wygląda przetwornik po wyciętym stożku. Tak widzimy tego dołka na wysokiej, w zasadzie nie wiem, wysoka średnica, albo już wysokie tony w zasadzie, znika. Tak więc można by rzec, w zasadzie pomiary to potwierdziły, że performują w całym paśmie lepiej, jednak bez tego stożka, przy czym porównując do poprzedniego wykresu widzimy tutaj właśnie spadek efektywności na tych wysokich tonach, o których wspominałem wcześniej, dlatego ten stożek jest tak istotny, no ale tak jak mówiłem, coś nam daje, coś nam bruździ. Co nam to dało w tym przypadku, jeśli jesteśmy bez stożka? No, to jest ten obrazek. Możemy sobie go, ten przetwornik zastosować, żeby ciągnął do wyższych częstotliwości i dopiero włączyć wysokotonówkę do działania na przykład później. Czy tak się stanie w tej konstrukcji? Nie wiem, ale widzimy w pomiarach, że stało się tak, jak mówiłem, czyli pomaga nam stożek na efektywności i dociąganiu górnego pasma, natomiast powoduje nam mega dołek. Bez stożka to pasmo jest bardziej wyrównane. Przy czym no tutaj mamy już spadek na wysokich tonach, gdzie, tak jak mówiłem na początku, na tych wysokich tonach mi nie zależy z uwagi na to, że mam dedykowane przetworniki Visatona. Dobra, kastrujemy, w zasadzie usuwamy stożek z drugiego.
No dobrze, operacja się udała. Pacjenci nie zmarli. Stożki lekko masa membrany obniżona. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ostatecznych pomiarach już z zamontowanymi frontami, bo wiadomo, głośniki na froncie inaczej by się zachowywały. Ciekawym doświadczeniem by było, kumple mi też zwrócili uwagę, zmierzyć taki głośnik z wyciętym i niewyciętym już zamontowanym na froncie. Niestety na tą chwilę nie mam takiej możliwości, tak więc musieliśmy się posiłkować tylko pomiarami bliskiego pola. Zobaczymy ostatecznie, jak się to nam zgra. Jak dojdziemy do fazy pomiarów już gotowych kolumn open baffle, które są w trakcie produkcji, ale to dopiero za jakiś czas. No. Fakultet chirurgii zrobiony. Na razie.